Moim Państwa gościem jest pani profesor Czesława Rosik-Dulewska, światowej klasy ekspertka od inżynierii środowiska. Pierwsze moje pytanie jest, powiedz mi, co to w ogóle jest? Ale tak dla osoby, która no, kompletnie z inżynierą nie ma nic do czynienia, co prawda mam tatę inżyniera, ale to mi się wydaje nie wystarczy.
A tak, można mieć tatę inżyniera, ale można o inżynierii środowiska niewiele wiedzieć, więc może zacznę od początku, bo zawsze jest taki dylemat, to nawet wśród zdających egzamin doktorantów, kiedy zadaję pytanie ochrona środowiska, a inżynieria środowiska, czy jest różnica, czy nie ma różnicy? No więc pytanie jest chyba czasami trochę za trudne, więc namierzam to w ten sposób, że pytam, no tak ochrona, no ochrona jakimi metodami może być? Czy inżynierskimi też? No tak, jak będzie inżynierskimi, to znaczy, że wchodzimy w inżynierię środowiska. Bo zawsze mówimy o ochronie środowiska, że to jest i prewencja, i naprawa. Zależy nam na prewencji, bo nie chcemy tego środowiska dewastować, a jeśli już dewastujemy, no to naprawiajmy. W związku z powyższym, no w ochronie przede wszystkim mówimy o prewencji i naprawie. Natomiast jak przechodzimy do inżynierii środowiska, to chciałam powiedzieć, że inżynieria środowiska jest tak stosunkowo nowym kierunkiem studiów. Wcześniej na Politechnikach była inżynieria sanitarna, no głównie wiadomo czego dotyczyła. Później zaczęła z niej pączkować inżynieria środowiska. I już po raz pierwszy w 1973 roku na drugim Kongresie Nauki Polskiej przyjęto właśnie wówczas, że inżynieria jest nauką o metodach i technicznych środkach ochrony, właśnie oraz w metodach wszystkich przekształcania środowiska, wszystkich jego elementów dla zapewnienia czego? Optymalizacji warunków socjalno-bytowych, dobrego naszego samopoczucia, ale również i stymulacji racjonalnego wykorzystania przyrody, bo przecież o to nam chodzi. Na tym nie był koniec, dlatego że było jeszcze wiele wątpliwości, więc na trzecim Kongresie Nauki Polskiej w 1986 roku potwierdziliśmy, i tu już wtedy byłam jednym z autorów tej właśnie nowej formuły, pracując w Instytucie Podstaw Inżynierii Środowiska Polskiej Akademii Nauk w Zabrzu, że inżynieria środowiska wtedy po raz pierwszy powiedzieliśmy, że ma charakter interdyscyplinarny. Dlaczego? Dlatego, że obejmuje i kompleksowe aspekty techniczne, przyrodnicze, ale również nie można zapomnieć, że gospodarcze, społeczno-ekonomiczne, również naukowe, a jak wiemy dzisiaj również i polityczne. I też
A czemu polityczne? Mówisz, że teraz jak wiem polityczne, co to znaczy?
to znaczy, że jesteśmy niejednokrotnie pod pręgierzem jakichś właśnie takich zaleceń, które niekoniecznie wynikają Czy nie są efektem naszych badań, ale są efektem zaleceń czy wizji kogoś, kto nie ma najlepszego rozeznania w środowisku, ale tak mu się wydaje.
A może podać jakiś przykład?
Nie, nie chciałabym.
Ale wyobrażam sobie, że to nie jest problem szczególnie wyłącznie polski. Prawdopodobnie tak się dzieje na całym świecie.
Nie, nie.
Zresztą politycy rzadko słuchają ekspertów.
Oczywiście, ale oczywiście. Politycy zawsze mają swoją wizję, bo oni mają swoje obserwacje, swoje wizje. Te wizje nie zawsze są kompatybilne z naszymi wizjami. Dlatego postanowiliśmy również włączyć i te właśnie aspekty polityczne, które wpływają również na stan i ochronę kształtowania środowiska.
Zaraz.
Ostatnio widzimy przy Odrze.
Mhm. Czyli...
Czy tam jest więcej nauki, czy tam jest więcej innych działań? Nie chciałabym tu za daleko wchodzić, żebyśmy się nie kłócili.
No ale właśnie to myślę, że to jest bardzo ciekawy temat, bo to widzieliśmy też przecież wydobywanie gazu łupkowego, czy kwestia smogu, czy kwestia no w ogóle szerzej rozumianych zmian klimatycznych.
Nie. No. Tak. A no właśnie to, no.
To moje pytanie jest takie, no zaraz, inżynieria środowiska to się zajmuje też polityką, koniec końców?
Nie, nie zajmuje się, a niestety może inżynieria się nie zajmuje polityką, inżynieria środowiska, ale wpływy pewnych, że tak powiem, jakichś poruczeń politycznych, nie wiem jak je nazwać, dotykają nas również, prawda? No widzimy to w wielu, wielu działaniach. Natomiast no, staramy się nie ulegać i myślę, że dlatego jesteśmy naukowcami, dlatego jesteśmy wykładowcami akademickimi, żeby pewne rzeczy młodzieży naświetlać w sposób właściwy. I dlatego dzisiaj, mówiąc o największych naszych zagrożeniach, jeśli chodzi o środowisko, czyli to, czym zajmujemy się na kierunkach również inżynierii środowiska, no to sprawa zanieczyszczenia powietrza, efekt cieplarniany. Widzimy, że no, znaczy się, omawianie tego samego procesu przez nas naukowców, przez laików jest czasami diametralnie różne. Ja dzisiaj bardzo często słyszę, no gdzie ten efekt cieplarniany, skoro jest czerwiec, a my tu mamy zimne noce, poranki, a za chwilę będzie świętej Anki, czy tak? I wszystko miałoby się zaczynać od nowa. No nie mówiąc już o właśnie również dziurze ozonowej. Też inna jest interpretacja pewnych środowisk laickich, a zupełnie inna naukowych, w tym medycznych również, prawda? Także no, takim wyzwaniem dla nas z ostatnich lat, na które uczulamy i młodzież i chcemy jak najszybciej, jak najwcześniej ich edukować, to sprawa smogu. Sprawa smogu, który też stawia nas w czołówce przynajmniej krajów Unii Europejskiej, już nie będę porównywała nas do innych.
Wreszcie jesteśmy gdzieś w czołówce.
Tak jest i w związku z powyższym no, mamy tutaj dużo w tym zakresie do zrobienia. Jeśli ktoś jest zainteresowany inżynierią środowiska, to na pewno będzie ta niska emisja go niejednokrotnie bombardowała swoim, że tak powiem, swoimi efektami. Mamy tych wyzwań bardzo wiele i myślę, że dzisiejsza generacja studentów inżynierii środowiska i nasz naukowców musi zwrócić uwagę na te wszystkie wyzwania, które dotyczą i energochłonności, materiałochłonności. Mówimy o zagrożeniach przemysłowych komunalnej, o niewłaściwych działaniach w zakresie gospodarki przestrzennej, no bo to wszystko przecież odbija się na tym, co widzimy w środowisku. Czy nie chcę dalej perorować, bo tych zagadnień jest bardzo dużo, ale myślę, że są to zagadnienia, które dzisiejsi studenci, bo jeśli zwracamy się do studentów, to powinni być świadomi już nawet idąc na studiach, bo wtedy zupełnie inna jest ich percepcja i zupełnie inne jest ich zaangażowanie w odbiorze tej wiedzy.
Ja rozumiem, że żeby tak podsumować, inżynieria środowiska w dużym stopniu to jest badanie wpływu człowieka na środowisko i przeciwdziałanie.
No. Tak, ale pomoc, tak, ale to my już bardziej ochrona środowiska zajmuje się prewencją, a my już tą naprawą tego, co człowiek zniszczył i to już nie tylko metodami biologicznymi, ale i technologiami. Na przykład prowadzę zajęcia z technologii w gospodarce odpadami i proszę mi wierzyć, że to jest temat jak rzeka i co chwilę przybywa nam nowych technologii. I praktycznie nie jest to, że tak powiem, przedmiot konstans. Tak samo jak koledzy, którzy prowadzą technologię w oczyszczania właśnie ścieków, w remediacji gleb. No, praktycznie tu nie ma niczego konstans, bo inżynieria środowiska polega na tym, że my ciągle pracujemy nad nowymi technologiami poprawiającymi czy naprawiającymi już stan środowiska. Właśnie mój doktorant kończy pracę z gazowania frakcji, można powiedzieć, palnej wydzielanej z odpadów komunalnych, czyli mamy znowuż już ten obieg zamknięty, prawda? Zupełnie nowy styl postępowania. My wiemy, że segregujemy odpady, ale też wiemy, że to, co nie jest segregowane czy dosegregowywane w instalacjach mechaniczno-biologicznych i tu mamy frakcję nadsitową, którą już w całej cywilizowanej Europie traktujemy jako trzeci co do wielkości nośnik energii i to właśnie stale wytwarzany, no bo my przecież jesteśmy tego jawnym przykładem, że wykorzystując produkty mamy też i odpady.
Super, to mówisz dużo różnych trudnych słów dla mnie, to nie wszystko rozumiem, ale to myślę, jestem w stanie z tym żyć.
Także
Oczywiście zanieczyszczenie wód to jest temat rzeka, to się możemy zgodzić.
to jest temat rzeka, tak. Sprawy odpadów to jest temat jak rzeka, ale w przypadku odpadów, gdyby mówić o środowisku, to ja sobie może powiem jeszcze o środowisku glebowo-gruntowo-wodnym, bo pamiętam swego czasu, ponieważ już długo pracuję w instytucie, na początku wysyłaliśmy publikacje pokazujące, jaki jest stan zanieczyszczenia gleb, ale równocześnie środowiska gruntowo-wodnego w województwie śląskim, no bo po to powstał instytut między innymi w Zabrzu.
Pracę nam odrzucano, a proszę powiedz mi z jakiego powodu? Że nigdzie więcej w Europie nie ma takiego zanieczyszczenia, więc prace nie będą cytowane, nie będą ciekawe.
Więc to musi być błąd, tak?
Tak, ale okazuje się, że po tych niemal 40 latach może stwierdzamy dużą poprawę oczywiście i w stanie zanieczyszczenia powietrza i gleb, ale to, co się raz dostało, szczególnie jeśli chodzi o związki nieorganiczne, albo jest wypłukiwane, właśnie infiltruje do wód podziemnych, albo zostaje zasorbowane w środowisku glebowym i to jest ten następny problem. Dzisiejsza młodzież będzie też musiała walczyć i na studiach, i później z wszystkimi zanieczyszczeniami organicznymi. A organiczne przede wszystkim pochodne ropy naftowej. Mamy tu cały szereg problemów. Ja nie chciałabym wystraszyć tych studentów. Ja myślę, że tak, jeśli tak już rozmawiamy, to chciałabym powiedzieć, że inżynieria środowiska jest to, jeśli ktoś czy pracuje jako naukowo, czy studiuje, czy wykłada z pasją, to będzie miał całe życie co robić. I no, efekty można oglądać czasami.
No, ja myślę, że w przyszłości to może nawet terraformowanie to będzie właśnie inżynieria środowiska.
No, wiele będzie. No, a ja właśnie między innymi zajmuję się wykorzystaniem ciepła odpadowego. Jak pracę habilitacyjną przygotowywałam, nikogo to nie interesowało. Budowałam instalację do odzysku ciepła odpadowego ze skreplaczy turbin w energetyce na obszarze 1 hektara, ale byliśmy bardzo bogaci, mimo że tak powiem, bilans, który robiłam wtedy ciepła odpadowego z wszystkich zakładów przemysłowych, to było ponad 15 terawatów, czyli mówimy o ogromnej ilości. Natomiast no teraz nagle się okazało, że wracamy i do ciepła odpadowego.
No tak, każdy chce mieć rekuperator. Dobra, a powiedz mi jedną rzecz, bo jakby już rozumiem, jeśli komuś zależy na środowisku, to jest dobry kierunek, ale co trzeba jeszcze umieć?
Tak. No. Bardzo dobry.
Powiedzmy, jak ktoś ma perspektywę, nie wiem, 2 lat przed sobą, na co by warto się nastawić?
Aha. Dobra. A no właśnie, a to super, to jest świetne pytanie, dlatego że no nie chcę narzekać na młodzież, ale czasami przychodzi słabo przygotowana na studia. Myśmy kiedyś mieli weryfikację dokładną na każdym etapie. Dzisiaj brak weryfikacji zawsze prowadzi do takiego obniżenia lotów. Natomiast nie bez kozery na te studia zdawało się zawsze matematykę albo fizykę, chemię. Pierwsze lata to jest matematyka, fizyka, chemia i temu podobne. Trudno mówić o środowisku. Przyszły inżynier po pierwsze musi umieć liczyć, nie tylko na liczydle, musi umieć projektować, a po drugie, jeśli chce pracować w środowisku, to musi poznać chemię tego środowiska, procesy fizykochemiczne, procesy biochemiczne. I myślę, że tu trzeba już w szkole średniej zainteresować się tymi przedmiotami. Również nie można pominąć w pełni procesów, znaczy właściwie przedmiotów przyrodniczych, no bo przecież pracujemy w środowisku, które żyje.
Mhm.
Jesteśmy jego częścią składową, więc myślę, że najlepiej znajdują się studenci, którzy tak po pierwsze potrafią, tak jak mówię, radzą sobie z problemami matematycznymi, no bo przecież projektujemy, obliczamy, no całe nasze życie jest również, że tak powiem, odzwierciedleniem naszej wiedzy matematycznej, no i pozostałych przedmiotów, tak jak mówię, fizyki, chemii, biologii, no bez tego ani rusz. No bo trudno mówić o środowisku, nie znając właśnie tych podstaw.
Dobra, to już jest dość wymagające.
Tak, a później już do mikrobiologii dochodzimy i do pozostałych.
To powiedz mi, wobec tego, co można po tym robić? Jak ktoś skończył te studia, jaki jest taki typowy zawód?
Powiem typowy zawód. Nasi absolwenci i ochrony środowiska, i inżynierii środowiska pracują świetnie, a nawet prowadzą biura takie konsultingowe, ale połączone z wykonawstwem wszystkich działań w środowisku. Pracują w wszystkich referatach ochrony środowiska szeroko pojętej w zakładach przemysłowych. Praktycznie, ja nie wiem, no my wszędzie tych naszych absolwentów spotykamy, dlatego że wszędzie, w każdym przemyśle, gdzie no, każdy przemysł musi spełnić wszystkie wymagania, jeśli cokolwiek robi, wszystkie wymagania dotyczące oszczędzania tego środowiska. Czyli oni właściwie i w biurach projektowych, i w zakładach przemysłowych, i na uczelni, i spotykamy ich w szkołach. Dziewczęta często idą do techników, czy już teraz technika nie są modne, to jeszcze do jakichś przedmiotów właśnie takich ciekawych w szkołach. Niemniej jednak, tak jak mówię, myślę, że nie ma miejsca, gdzie nie ma zakładu przemysłowego, nie ma biura projektowego, który dotyczy spraw środowiskowych, gdzie nie byliby nasi absolwenci. A poza tym powiem, że jeszcze teraz robią bardzo ciekawą, dodatkową specjalność, o kurczę, zapomnę, coś związanego z bezpieczeństwem i higieną pracy i to już w zakładach, które między innymi pracują na rzecz środowiska, czyli też mając te podstawy o środowisku dają sobie z tym radę.
To powiedz mi, patrząc tak troszkę z boku, co mogło być takim największym zaskoczeniem, jak ktoś zaczyna te studia? Na przykład posłuchał naszego podcastu, przekonał się, zaczął, no i jaki będzie taki pierwszy szok większy?
Tak? Szok pozytywny czy negatywny?
No, jakkolwiek go zdefiniujesz.
<laughs> Bo jeśli obserwuję studentów, to szokiem negatywnym są wymagania z matematyki, fizyki i chemii.
Czyli tutaj nie ma no pasaran, trzeba umieć.
Zawsze im się wydaje tak, zawsze im się wydaje, że po szkole średniej jak przychodzą, no co tam środowisko, to wszystko jest takie dość pantarei. Natomiast, a pozytywny, jak dochodzą do przedmiotów już takich właśnie kierunkowych, technologie mamy w gospodarce wodno-ściekowej, odpadowej, w ochronie powietrza i wtedy jak się ich troszeczkę zarazi tą problematyką, To w większości ja powiem, że w tej chwili składam dużą monografię z badań, w której brali udział moi studenci w ramach prac magisterskich, a dotyczy sekwencyjnej ekstrakcji chemicznej zanieczyszczeń właśnie odpadów organicznych, mineralnych, mineralno-organicznych i powiem, że z wielką pasją pracowali wakacjami, prowadziliśmy te badania, bo wtedy można było ich dobrze dopilnować w laboratoriach, także no, pasjonaci są.
Niesamowite. A powiedz mi ze swojego doświadczenia, czy ty sama przeżyłaś jakieś rozczarowania albo zaskoczenia związane z tym zawodem?
Chyba nie. Ja właściwie jestem urodzoną, jak to niektórzy mówią, soroptymistką, optymistką. A poza tym od początku moje wykształcenie dawało mi szansę na rozumienie wielu zjawisk. Także no, przez moją sytuację rodzinną nie mogłam od razu podjąć pracy właśnie w instytucie. Musiałam najpierw w pracowni biochemicznej, w której też się wiele nauczyłam, pracować. Natomiast później praca w instytucie była dla mnie naprawdę cudowna, tym bardziej, że od razu zostałam rzucona na głęboką wodę do projektowania, budowania, eksploatacji dużej instalacji do odzyskania ciepła odpadowego ze skraplaczy turbin w energetyce. To było takie moje, no, pasja numer jeden. Najpierw rekultywacja osadników popiołu, też przeciekawe zagadnienia, później to, no a później wchodziłam coraz dalej, dalej, a później wykorzystanie wód geotermalnych. O właśnie, nasi studenci na razie nie mają tego w programie, ale wykorzystanie ciepła wód geotermalnych to jest temat jak rzeka właśnie. I tu z zespołem krakowskim, jeszcze z naszym profesorem, członkiem rzeczywistym, profesorem Nejem z Krakowa, razem pracowaliśmy na dużym projekcie na wodach geotermalnych, odzyskując ich ciepło.
No,
Mamy na Podhalu.
trudno znaleźć osobę, która nie pasjonowałaby się odzyskiwaniem ciepła ze skraplaczy, ale powiedz mi wobec tego chociaż anegdotkę jakąś, może nie to, że rozczarowanie, ale coś pozytywnego.
No.
Jakaś anegdotka wiążąca się z tym zawodem, bo jakby jak mówimy o tym bardzo gólnolotnie, ale tu środowisko, tu techniczne rzeczy, które no, tak sobie troszkę żartuję, ale ja nie wszystkie z nich nawet rozumiem.
Tak, nie. No, tak.
A tak od serca, wiesz, ludzko, jak to może...
Ale no nie wiem, co... No znaczy, <laughs> mogę powiedzieć o bardzo ciekawych doświadczeniach w ostatnim projekcie, który realizowaliśmy w wiele jednostek Biostrategu. Byli studenci, byli doktoranci, byli pracownicy naukowi na Jeziorze Turaskim.
O, czyli to w tej pracy można jechać na jezioro też?
Tak, też.
No to tego nie mówiłaś.
Oczywiście, no, prowadziliśmy badania na Jeziorze Turaskim i powiem, że no, wiele ciekawych anegdotek byłoby, nie będę zdradzała wszystkiego. Niemniej jednak faktycznie Studenci nie wierzyli i doktoranci, że można ze swoimi wykładowcami, naukowcami również prowadzić badania, bawić się, a nawet czasami sobie coś powiedzieć takiego, czego by się nie powiedziało w sali wykładowej. A z takich innych anegdotek, to powiem, może nie anegdotek, tylko zdarzeń bardzo ciekawych w moim życiu, zbieram to, bo studenci organizując na koniec studiów czasami jakieś bale czy coś, pisali o każdym z nauczycieli coś właśnie, co w przeciągu całego tego traktu studiowania wyczuwali. I bardzo fajnie nas wszystkich określali, natomiast podobało mi się jedno też z określeń, które mnie dotyczy, no bo jeśli na autoreklama na koniec, że pani profesor jest chodzącą encyklopedią, jak coś nie wiemy, to do pani profesor, a faktycznie zachowywali się czasami nie do końca ładnie, pytając mnie o pewne zagadnienia, które wydawało mi się, że wynoszą ze szkoły średniej, ale jeśli później okazało się, że to jest encyklopedyczna wiedza, którą mogłam im udostępnić również, no to było dla mnie bardzo przyjemne. No dużo zresztą takich ciekawych spotkań.
Super. A powiedz mi tak już z ręką na sercu, bo to ostatnie pytanie.
Którą? Prawą, lewą?
No nie wiem, czy jest prawo, czy leworęczna.
Czy naprzemiennie? Jestem praworęczna.
To z prawą wobec tego ręką na sercu. Czy poleciłabyś studiowanie inżynierii środowiska osobie ze swojej bliskiej rodziny?
Niewątpliwie tak. Niewątpliwie tak, chociaż powiem z jednym zastrzeżeniem. Tu można polecić i komuś z rodziny, i najbliższym, ale pod warunkiem, że ma taki szerszy, że tak powiem, horyzont. Jak ktoś jest stricte nastawiony tylko i jest uduchowionym, nie wiem, jakimś humanistą, to może go trochę to środowisko rozczarować. Będzie się na każdym kroku stresował z tym, z czym się spotyka. A powiem, dlaczego moi synowie nie poszli. Mam dwóch synów, jeden jest prawnikiem wziętym, drugi jest po doktoracie z zarządzania i marketingu, bo powiedzieli, że oni po prostu chcą żyć. Oni nie chcą żyć tak jak mamusia, pracując 20 godzin na dobę. Oni chcieliby normalnie pożyć. A powiem, że teraz żyją tak samo jak ja, czyli nie mają czasu na nic.
No ale to nie wiem, czy zachęciłaś. Może jakieś ciepłe słowa na koniec, no, żeby jednak ludzie poszli tą inżynierię środowiska.
Nie. Nie, nie, oczywiście. Nie, nie, no co by nie powiedzieć. Proszę mi powiedzieć, jak można żyć na tym padole ziemskim, nie czując spraw środowiska? A idąc na takie studia, naprawdę jesteśmy w stanie sobie wiele, wiele zagadnień, wiele spraw, które się dzieją w środowisku, wyjaśnić. A poza tym jesteśmy świadomi też naszego postępowania. Uważam, że po inżynierii szczególnie, po ochronie. I myślę, że każdy, kto idzie na inżynierię środowiska, musi czuć pewną misję, że zależy mi na tym środowisku, w tym miejscu, w którym żyję, bo to nie tylko nasza zamknięta klatka w mieszkaniu, w której powłączamy sobie wszystkie wszystkie środki ochrony przed zapyleniem, przed nadmierną, wysoką temperaturą. Ale myślę, że to ta świadomość, że żyjemy w środowisku, które rozumiemy. I to jest chyba największa zachęta. I myślę, że każdy dzisiaj człowiek, który boi się zanieczyszczenia, bo mówimy dużo o zanieczyszczeniu, mówimy dużo o dziurze ozonowej, mówimy teraz o mikroplastikach i tak dalej, mogłabym wymieniać wszystko, będzie bardzo świadomie podchodził w swoim życiu do wielu tych zagadnień. Myślę, że to jest takie najcenniejsze. Ja sobie nie wyobrażam, no bo ja inaczej na to patrzę, jak można żyć w tym środowisku, nie rozumiejąc go, nie czując w każdym miejscu różnicy, prawda? Jestem na urlopie, jest tak, jestem w pracy czy w mieście, jest tak, a dlaczego jest tak? Czy nie może być wszędzie dużo lepiej? Ja myślę, że to powinno być podstawowe wykształcenie, a po nim dopiero następne, prawnicze, medyczne, jakieś inne. No bo wtedy myślę, że ma się te dobre podstawy.
Super, bardzo serdecznie dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Moim Państwa gościem była pani profesor Rosik-Dulewska, no, światowej klasy naukowczyni z zakresu inżynierii środowiska.
Ale dziękuję bardzo. Jest mi bardzo miło. No dlatego przyjęliście mnie do Polskiej Akademii Nauk jako członka, już rzeczywistego nawet. <laughs> Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.